Boya Żeleńskiego piękna, mamy nadzieję, że będzie, bo w centrum, ale troszkę jednak na uboczu, ale pomiędzy ważnymi arteriami.
Czyli Aleją Wolności i ulicą Bohaterów Monte Cassino, gdzie dalej pojedziemy w Śląską i Sobieskiego. dwustupięćdziesięciometrową ulicę czeka duży zakres robót.
Wszystkie sieci podziemne, łącznie z tą ciepłowniczą, będą rozbudowane, przebudowane, przełożone i to dla tej infrastruktury śródmiejskiej czy około śródmiejskiej też bardzo istotna sprawa. Tym bardziej, że ulica Boya Żeleńskiego będzie także jednym z ulic, którą będziemy dojeżdżać na przykład do promenady śródmiejskiej, zostawiając samochód i tam już korzystając pieszo z, z tych atrakcji, które w ramach odrębnej inwestycji powstają.
Co zmieni się pojawi na tej ulicy do czerwca przyszłego roku za kwotę ponad dwóch milionów ośmiuset tysięcy złotych?
Miejsca parkingowe to jest jeden z elementów, który zostanie przebudowany. Jezdnia, chodniki, także droga rowerowa, która w Alei Wolności od ulicy Jana Trzeciego Sobieskiego po zachodniej stronie do budynku czterdzieści osiem w ramach tej inwestycji zostanie wybudowana. Do tego zreorganizowana zieleń, także udogodnienia nie tylko dla kierowców, ale właśnie także dla pieszych, dla rowerzystów.
Jednak zanim będzie przepięknie, trzeba będzie pocierpieć, czyli uzbroić się w cierpliwość, bo utrudnień drogowych nie zabraknie.
Musimy się liczyć z tym, że te utrudnienia będą także postępować do tego stopnia, że możemy nie wjechać na przykład od Alei Wolności w ulicę Boya Żeleńskiego. Stąd liczmy się z utrudnieniami, no ale tych nie sposób pominąć, kiedy, kiedy tak naprawdę budujemy drogę od podstaw. Ulica Boya Żeleńskiego właśnie od podstaw zostanie wbudowana. Koniec prac przewidziany na koniec czerwca przyszłego roku.